Witam Was, ja jestem Karwasz10, a to jest kolejna część serii Zagrajmy w Reksio i Kapitan Nemo.
Kontynuuj grę.
W dzisiejszym odcinku trochę ściszę jednak tą muzykę. W dzisiejszym odcinku będziemy się przedzierać przez Orient Express, szukając Szlafroka Holmesa. Jak widzicie, tu są ludzie.
Czy może pan szlafrok?
Nie, dziękuję.
No i mamy się pytać ludzi, czy to jest właśnie Szlafrok Holmes.
Czy bileciki są?
Szlafrok Holmes miał...
Kretes wie, kto to jest Szlafrok Holmes. Idziemy się schować przed bileterem.
Czy bileciki nadal są? Pasażer na gapę. Zapraszam ze mną. Oto nasz specjalny przedział dla gapowiczów.
Taki trochę gorszy.
Pan pozwoli, że przedstawię? Słoń, niedźwiedź i dwie żyrafy. Nalegam, żeby pan tu pozostał.
Nalegam, nalegam.
No to jest ten gościu, który był przed pociągiem w zeszłym odcinku. I mamy...
Szlafrok Holmes miał usiąść w przedziale, w którym troje pasażerów nosi kapelusz. Miał siedzieć obok damy w niebieskiej sukni naprzeciwko wąsatego mężczyzny.
No. Ale teraz jeszcze o tym bileterze. Bileter będzie łaził cały czas, sprawdzał wszystkim bilety.
Kontrola biletów. Dzień dobry.
I chyba się właśnie na niego natknę.
Czy bileciki nadal są? Pan widzę wybrał się na przechadzkę. Zapraszam. Nalegam, żeby pan tu pozostał.
No, nie mogę tego obiecać.
No. I bileter nas będzie teraz wkurzał. Zostanę tutaj trochę. Albo pójdę dalej. Dobra. Bileter. Przed bileterem można się schować w trzech miejscach. W właśnie przedziale dla gapowiczów, tutaj w graciarni oraz w pustym przedziale tam na przodzie.
Bilet poproszę.
Poczekam, aż on przejdzie. I szybko. Naprzeciwko wąsatego mężczyzny, obok damy w niebieskiej sukni. Czyli tutaj będzie siedział. A na razie jest w łazience, więc my się schowamy. Niech bileter przejdzie raz czy dwa.
Bilety poproszę.
No, bileter już się przechadza obok. To sobie na czasomierz zerkam. O, przeszedł. Widzicie, taki sprytny, a nas nie zauważył.
Kontrola biletów. Dzień dobry.
Normalnie symulator Polaka. Chowiemy się przed bileterem. Dobra, to będzie chyba ten, ale najpierw wyczerpmy.
A tu nikt nie siedzi?
Zaniemogło biedactwo.
A tu nikt nie siedzi?
Zaniemogło biedactwo.
Dobra, posłuchamy ludzi.
Psst, czy pani to pan?
A chcesz pan w pysk?
Szlafrok?
Nie, dziękuję. A ma pan reformy?
Psst, czy pani to pan?
Co?
No, jeszcze tutaj posłuchamy, co mają do powiedzenia.
Psst, czy pani to pan?
Co?
Czy to pan?
Tak, to ja.
Holmes?
Nie.
Czy pani jest szlafrokiem, madam?
Nic mi o tym nie wiadomo.
Szlafrok?
A ładny?
A tu nikt nie siedzi?
Bilet poproszę.
Ktoś siedzi, ale nie w tej chwili.
Szybko idziemy się schować. No nie.
Kontrola biletów. Dzień dobry. Pan widzę wybrał się na przechadzkę. Zapraszam. Nalegam, żeby pan tu pozostał.
Nalegam, nalegam.
Dobra. No i zaraz się wybieramy dalej. <clears throat> No w końcu nie będziemy siedzieć cały czas w przedziale dla gapowiczów. Co wy, przecież my jesteśmy komandor Kretys.
Czy może pan szlafrok?
Bilet, dziękuję.
Czy pan szlafrok?
A czy pan piżama? <laughs>
Wesołek, co?
Czy bileciki nadal są? O, to znowu pan. Nalegam, żeby pan tu pozostał.
No, nie mogę tego obiecać.
Zostaw nas już, gościu.
Szlafrok.
Dobra, już to wiem. Kurde, gościu nam będzie przeszkadzał. Dobra, mam nadzieję, że teraz nam się uda.
Czy bileciki są?
Ło. Dobra, chowamy się.
Szlafrok Holmes miał usiąść w przedziale, w którym troje pasażerów nosi kapelusz. Miał siedzieć obok damy w niebieskiej sukni.
No, to nam starczy.
Dobra, już wam puściłem chyba wszystkie teksty, jakimi nas mogą uraczyć w tym obszarze. To będzie ten.
Czy pan Szlafrok Holmes?
Niestety nie.
No to ja już niczego nie rozumiem.
Zaraz, zaraz, pan powiedział Szlafrok Holmes?
Tak powiedziałem.
Tak nazywał się dżentelmen, który miał jechać na tym miejscu, ale w ostatnim momencie zrezygnował. Odkupiłem jego miejscówkę.
Zrezygnował?
Przykro mi.
To może ja też zrezygnuję.
Na zrezygnowanego Kretesa spłynęły kolejno fale czarnej rozpaczy,
Ola Boga, Reksiu! <laughs>
wściekłości,
Oj, zaraz mnie kret zleje!
retorycznych pytań
Dlaczego mi to robicie? Dlaczego?
i wreszcie zmęczenia.
Nogi mam jak z waty, a ślepia mi się same sklejają.
Słaniając się na nogach, Kretes udał się do opuszczonego przedziału i zasnął. Śnił mu się Reksio.
Widziałem rzeczy, które nie śniły się nawet filozofom. W rzeczy samej sam już nie pamiętam, co widziałem, a czego jeszcze nie. Przemierzyłem wzdłuż i wszerz wszystkie oceany, morza, a nawet niektóre jeziora. Odkryłem ujścia wielu rzek i podziemnych strumieni. Dopłynąłem do Timbuktu, ba, nawet do Shangri-La. Nie pytaj mnie po co. Cieszę się, że podoba ci się na Nautilusie, Reksiu. Wkrótce dopłyniemy tam, gdzie mamy dopłynąć. Wszystko w swoim czasie.
Watsonie, Watsonie. Watsonie, zbudź się, mamy zadanie do wykonania.
Co, jak? Przepraszam, już wracam do żyraf.
Watsonie, oprzytomnij, to przecież ja, Szlafrok Holmes.
Matku, nie wierzę! To naprawdę pan?
O tym mundziole taki schować?
Dobre przebranie, nieprawdaż? Twoje zresztą też niczego sobie. Przebrać się za grubawego kreta. Robisz postępy, drogi Watsonie. Chociaż ja od razu wydedukowałem, że to ty.
Zaraz, zaraz, ja nie jestem wcale doktorem Watsonem, jestem...
Daruj sobie, przede mną nie musisz udawać.
Ale...
Nie ma czasu. Coś jest nie tak z tym Orient Expressem. Drogi Watsonie, musisz jak najszybciej dostać się na dach pociągu i dotrzeć do lokomotywy, póki nie będzie za późno.
Za późno? Na co?
To właśnie musisz ustalić. Ruszaj. Ja tymczasem będę obserwował pasażerów i spróbuję wydedukować, o co w tym wszystkim chodzi.
Czyli znaczy się, biedny kret teraz musi jakoś wleźć na dach jadącego pociągu. Ech,
Dobra, i okazało się, że... <clears throat> Najpierw się okazało, że Szlafrok Holmes zrezygnował z jazdy pociągiem, a potem się okazało, że pan bileter jest szlafrokiem. Jakby to nie brzmiało. To teraz nam kazał wejść na dach pociągu. Kretes nam nic nie przypomni. Jakby ktoś nie wiedział, którędy tam się wchodzi, może się spytać pasażerów.
Gdyby pan miał wejść na dach pociągu, to co by pan zrobił?
Bym się przestraszył.
Muszę wejść na dach pociągu.
Proszę uważać.
Gdyby pan miał wejść na dach pociągu, to co by pan zrobił?
A bo ja wiem.
Gdyby pan miał wejść na dach pociągu, to co by pan zrobił?
Chyba bym się załamał.
Oni nam nic nie powiedzą, ale... Dobra, teraz ta zielona kura.
Muszę wejść na dach pociągu.
Pan oszalał.
Dobra, jeszcze ten środkowy.
Gdyby pan miał wejść na dach pociągu, to co by pan zrobił?
Poszukałbym jakiegoś włazu na dach.
No i nareszcie. Trzeba wleźć na dach. Bierzemy parasolkę.
O, mój parasol przeżył. Wezmę go na wypadek deszczu.
Teraz go weźmie, wcześniej nie chciał.
O, konar. A nuż się przyda.
A ciekawe skąd się wziął. No to właściwie jak Kretes wybił okno, to wiele rzeczy może wpaść. I tutaj musimy wejść i patrzcie, że ta żyrafa łbem zasłania właz. Kulturalną rozmową tego nie załatwimy.
Aha, właz na dach. Szkoda, że tak wysoko.
Spróbujmy zagadać. Nie da się, dobra.
Głodni? Może przekąskę?
I
A gdybym tak tym parasolem...
widzicie? I teraz trzeba iść po dachu pociągu. Fajnie, co nie? Musimy się schylać od czasu do czasu przed konarami, ale nie możemy się schylać zbyt często, ponieważ tutaj też są te chmury, te dymy.
O,
I nas zwiewają. Takie konary też. Te wysokie nas zwieją, kiedy podskakujemy. I teraz tak już bez wygłupów lecimy do przodu. Widzicie, na dole są... Nie. O.
Kretes się jeszcze może w ramach... W chwili, gdy spadnie, złapać parasolką.
Boing.
Im dalej dochodzimy, tym pociąg jedzie szybciej. Co jest dość mało realistyczne.
Boing.
Chociaż może? Nie wiem. <clears throat>
Boing.
Biedny Kretes.
Au.
No ale Reksio wcale łatwiejszych przygód nie miał.
Boing.
Kurde. A już byliśmy w połowie.
Boing.
Dobra, jakieś 3/4 mamy przeszednięte. Ale polszczyzna na moim kanale?
Boing.
Wiem, że późno, ale zapraszam na mój kanał wszystkich, którzy sobie nie radzą z jakimkolwiek etapem w Reksiu.
Boing.
Poradzę, pomogę i w ogóle. No to jest najtrudniejszy etap. Trzeba skoczyć i być.
Boing. Aha, no ładne rzeczy. Co tu się wyrabia?
Ach, nic takiego, panie przystojniaku. Ten sympatyczny pan maszynista pokazywał mi, jak puszczać całą parę gwizdek. I urwałam taką jedną wajchę. Mam nadzieję, że pan się nie gniewa, panie Krecie.
No, no, no. Nie ze mną takie numery. Psi urok na mnie nie działa. Zresztą jestem już z kimś związany.
Ale ja za to jestem wolny.
To się dobrze składa, bo zaraz będzie pan zajęty naprawą lokomotywy. A pani?
A ja? No cóż, robi się późno.
Lepiej późno niż wcale.
Pożyczę od pana ten parasol.
Co za kobieta!
Skoczna. Weź no się pan w garść, bo normalnie łapy opadają. Uff, kocha to wróci.
Tak pan sądzi?
Nie.
Rozwiązawszy zagadkę Orient Expressu, Kretes powrócił do szlafroka Holmesa.
Ałała! Boing! I to wszystko bez parasola. Dobrze, że dzieci na to nie patrzą.
Cenzura obowiązuje.
Doskonała robota, Watsonie. Dzięki tobie pociąg nie przybędzie do Stambułu za późno.
Słuchaj no, panie Szlafrok, nie jestem żaden doktor Watson. No ile razy mam...
Porozmawiamy o tym na miejscu. Teraz muszę coś wydedukować.
Przez pozostałą część podróży Holmes dedukował w skupieniu, zaś Kretes zastanawiał się, jak udowodnić Holmesowi, że wcale nie jest doktorem Watsonem. Po wielu godzinach drogi Orient Express dotarł wreszcie do Stambułu, czyli niegdysiejszego Konstantynopola. Holmes i Kretes udali się do nadbrzeżnej kawiarenki na kawę po turecku.
Bardzo dobra ta kawa. Muszę ci coś powiedzieć.
Tak, kawa dobra. O co chodzi?
Nie jestem doktorem Watsonem. Naprawdę nazywam się Kret Kretes, bo nie mam trąby i walizki.
Wiem, wydedukowałem to w międzyczasie.
Niewiarygodne.
Dziękuję. W czym mógłbym ci pomóc, Kretesie?
Podobno jesteś największym wolnym umysłem naszych czasów. Waszych czasów.
Wolnym podobno jestem.
Mam taką sprawę, a właściwie dwie. Mojego przyjaciela, dzielnego psa Reksia, połknęła wielka blaszana ryba. Czy mógłbyś wydedukować, jak mam go odszukać?
Mógłbym. Siedź gdzie siedzisz i czekaj.
No co ty?
Dedukuję, że za jakieś 10 sekund Reksio wynurzy się z morza.
Żarty sobie stroisz z biednego kreta w potrzebie?
Nie.
Ale mądry.
O, do diabła morskiego, a więc wygrałeś nasz zakład, szlafroku Holmesie.
W rzeczy samej wygrałem. Dotarłem tu przed tobą i nawet zdążyłem wypić kawę. Byłbym wcześniej, gdyby nie ta twoja...
A dobra kawa?
Tak, kawa dobra.
No nie wierzę! Reksiu! A już zdążyłem cię opłakać.
Widzieliście?
Kapitan Nemo?
Powodzenia, Reksiu! Płynę do Egiptu odkryć ujście Nilu. Do zobaczenia! Pum, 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 pum.
Podzieliwszy się na prędce opowieściami o swoich przygodach, Reksio i Kretes mogli nareszcie powrócić do głównego celu, jaki mieli przed sobą – odnalezienia drogi do domu.
Szlafroku Holmesie, szukaliśmy ciebie, jako że chcieliśmy, żebyś wydedukował dla nas coś bardzo ważnego.
Na przykład co?
No na przykład, jak przenieść się w czasie o 100 lat.
Oj, chyba będziecie musieli mi powiedzieć coś więcej.
Reksio i Kretes opowiedzieli więc Szlafrokowi coś więcej. Wysłuchawszy długiej i burzliwej historii wehikułu czasu, Szlafrok Holmes zamyślił się i powiedział.
Nietypowy problem wymaga nietypowego podejścia.
Słusznie.
Przynieście mi gazetę, najlepiej Timesa.
Słusznie. Co?
Gazetę! Można ją kupić w kiosku na targu. Ruszajcie, a ja sobie tu podedukuję w ciszy.
Dobra, ale tym zajmiemy się jutro. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części Zagrajmy w Reksio i Kapitan Nemo. Nie będę wam streszczał, gdyż dopiero co obejrzeliście ten filmik. Ten przerywnik filmowy. A jako że one są po polsku, no to jakoś chyba nie warto ich no, streszczać. No więc, no, żegnam się z wami i no, do zobaczenia jutro. Cześć.